No i hamaki. To jest już prom, który płynąłem właśnie do Manaus, żeby się kierować dalej do Wenezueli. To jest taki bardzo popularny w Brazylii i w ogóle w Ameryce Łacińskiej. Ja byłem tam jedyną osobą, która była w śpiworze i w karimacie i nad głową miałem czyjś tyłek, także nie przemyślałem tego. I Kaja. I mamy sok z Kai. W sensie nie z tej piosenkarki. No. No i zajechał mi skuter drogę, wyskoczył facet z bronią, przystawił mi gana do nogi i powiedział: dawaj telefon. No więc sobie tak pomyślałem, czy lubię swoją nogę, czy wolę telefon. Stwierdziłem, że wolę nogę, więc oddałem mu grzecznie telefon. Przy czym powiedział, żeby nie wołać policji i żebym jakby się nie odwracał. No i tak swój pierwszy telefon straciłem. Ale nie jedyny. Tak. Pojechałem do Bogoty, spałem tam u pani Karoliny. I chciałem sobie zobaczyć centrum Bogoty. Ale wysiadłem na złym przystanku, tak, i wsiadłem w dzielnicy prostytutek. Tak. Nie były to luksusowe prostytutki, które się kojarzą z Amsterdamem, tylko tak. Ja, mając 23 lata, dostałem ospy. Złapałem ją w Kolumbii, się okazało od Karoliny. Musiała chyba na mnie nakaszleć. I w wieku 23 lat, bez dostępu do środków higienicznych i ciepłej wody, dostałem ospy. Nie polecam. Jakby Państwo byli w Ekwadorze kiedyś, to nie polecam dostawać ospy. No, nigdzie w sumie, no. Ale akurat mówiłem, że w Ekwadorze. Ale później się dowiedziałem, że osoba, która jakby już ma syfy na twarzy, to już nie zaraża. I już mi nie było źle. Dobrze. A tutaj jak pan Krzysztof wyglądał i jak się czuł. Wyślij SMS-u, też ci pomagam. Bo ja w Boliwii miałem taki problem, że tak powiem, że zostawiłem dziewczynę w Polsce i się okazało w Boliwii, że się rozstaliśmy. No i było mi przykro, no ale z drugiej strony nagle byłem singlem, nie? No więc hula i dusza i tak dalej. No więc mówię, że jak jestem singlem, smutnym, to pójdę się napić piwa. I poszedłem się napić piwa i jakaś dziewczyna do mnie zaczęła zarywać. No to mówię, fajnie, no jestem wolny, nie? No i tam się trochę z nią zarywałem, ale jakby między nami była duża bariera językowa, bo ona nie mówiła po angielsku, ona mówiła po hiszpańsku. A już Państwu mówiłem, jak to z tym moim hiszpańskim wygląda. Kali jeść, kali pić, kali iść siku, siku mu się chce kali. No i tak to wyglądało. No a ta dziewczyna bardzo szybko zaczęła mówić seks, seks i ja się przestraszyłem trochę.
No ale no dobra, no. I byliśmy najpierw na takim jakby festynie w La Paz, no a potem jakby ta dziewczyna mówi, bo ona była z taką paczką znajomych, była ta dziewczyna, był jakiś facet i od tej dziewczyny, od tego faceta dziewczyna. Tak w trójkę byli, no i ja byłem w czwórkę. No i wzięliśmy taksówkę i poszliśmy do klubu. No i tam znowu sobie piwkujemy, a ja już tak coś czułem, że to nie będzie za fajna noc, że to coś śmierdziało. No jak jechałem tą taksówką, to ja tylko tak zapamiętywałem jak najwięcej z drogi, gdzie ja jestem, żeby jakby coś, to żeby zapamiętać, gdzie nocuję, bo wtedy miałem akurat hostel bardzo tani, w Boliwii znalazłem. No i piliśmy sobie te piwo, a ta dziewczyna tak mnie łapie za nogę i tak seks, seks. I ja tak się przestraszyłem i mówię, że muszę iść zapalić. I zacząłem biec i uciekłem do tego hostelu. I w zasadzie ostatnio na prelekcji właśnie, jak miałem w Warszawie, pierwszą w Ameryce Południowej, to sobie tak zdałem sprawę, że to mogła być prostytutka. I że ona chciała seks, seks, żeby many, many. I dobrze, że uciekłem. Jeszcze zarazi, no. To jest właśnie, dlatego uciekłem. Tak.
Nie miał pan problemu z chorobą wysokościową?
Nie, tylko z ospą. Ostatnio właśnie ktoś mnie spytał, skąd miałem saksofon tam. To nie był mój saksofon, tylko sobie była para właśnie tutaj na tym pomoście. I jeden pan grał na kontrabasie, druga pani grała na saksofonie i mówię, o, piękna pani, pani gra na saksofonie, dałaby mi pani trochę tak zagrać, bo ja też gram. A pani mówi, o, piękny chłopcze z Polski, proszę pana bardzo. Ogólnie sytuacja była taka, że jechaliśmy sobie samochodem, dwa miejsca z przodu i w sumie tylko tyle, a z tyłu miejsce na bagaż. No ale panowie byli mili i chcieli mnie wziąć. No jak już byliśmy na tej granicy, to po prostu wysiadłem, żeby jakby nie było problemu, bo jakby auto było na dwie osoby, a jechały trzy. Natomiast jak się zbliżaliśmy do granicy, to już był, że tak powiem, zagęszczony patrol policji, więc jak była jakaś policja, to mówili policja, a Chris robił. I nie było Chrisa. Dawaj telefon, dawaj telefon, dawaj telefon. Dawaj telefon. Nie dzwoń na policję. Nie dzwoń na policję!
No i tak się robi, prawda?
Poszedłem sobie na policję, oni go złapali, tam go trochę musieli przytrzymać, więc trochę się tam poobijał, ale myśmy wsadzili mi w radiowóz, żebym złożył zeznania, a jego włożyli do bagażnika.
W Argentynie jak byłem, to też policja pomogła łapać stopa, tylko że matce z dzieckiem, a mi nie chcieli. No i szczepiłem się raz w Brazylii, też za darmo, drugi raz w Gujanie. No i tutaj jakby to już jest Unia Europejska, więc jakby są takie europejskie rygory. Trzeba być ubezpieczonym. Jakby ja byłem ubezpieczony z racji bycia studentem, miałem kartę EKUZ, tylko że zostawiłem ją w domu i pierwszy raz jeszcze mi się udało ściemnić, że mam tą kartę i że następnym razem przyniosę.
A całkowicie sam?
No z ospą jeszcze, ale...